W mojej klatce mieszkała pani Ela, słusznego wieku kobieta, która kiedyś pracowała podobno jako księgowa w administracji osiedla, ale od jakichś 20 lat była na emeryturze i tylko z okna księgowała podwórkowych sebów na policję za walenie browarów. Jak byłem mały, to jeszcze ogarniała i potrafiła nas ganiać po całym osiedlu za kopanie piłką o ścianę, ale ostatnie kilka lat to już ledwo chodziła. Przestała poznawać sąsiadów i w końcu spadła z rowerka kilka miesięcy temu. Dostała zawału, jak wchodziła po schodach i tak ją sztywno znalazł sąsiad. W sumie nic dziwnego, że jej serce nie wytrzymało tego po schodach, bo ważyła ze 150 kilo. Wielka była jak kontener. No i teraz się zaczyna najdziwniejsze, bo wczoraj przyszedł do mnie listonosz z listem poleconym z uczelni, że mnie wypierają, jak się potem okazało. A jako że ten listonosz u nas śmiga po dzielni już z 10 lat, to zawsze się z nim zamieni dwa słowa, jak przyjdzie, bo to taki Janusz Śmieszek, co emerytki zawsze spyta o stawy, a facetom opowie jakiś świński kawał. No to gadam z listonoszem, pytam, czy dużo pracy jeszcze, czy już kończy i do domu, a on mówi, że moja klatka ostatnia tego dnia i zaraz leci do brata na wódkę, tylko musi jeszcze emeryturę pani Eli zanieść. Mówię mu, <laughs> panie, pan to jesteś jajcarz, nie? A on, że owszem, pożartować lubi, ale z emeryturami żartów nie ma, bo tam się wszystko zgadzać jak w szwajcarskim zegarku ma, bo jak coś się nie zgodzi, to mu po pensji lecą. No to mówię, że przecież Ela pół roku już w grobie. To jak on jej zamierza emeryturę dać? Chyba na cmentarz zanieść i pod lastryko włożyć. Jeszcze sąsiad przechodził, to też potwierdził, że ona już dawno martwa. Listonosz na nas z mordą, że jak kurwa martwa, jak on jej miesiąc temu emeryturę przynosił i osobiście mu odbiór kwitowała. Tłumaczymy mu z sąsiadem jak komu dobremu, że panie, pan chyba jakąś wódkę dzisiaj już piłeś z tym bratem, bo Ela to już przed wszystkich świętych ducha oddała na tychże schodach, po których pan stąpasz. Własnoręcznie ją sąsiad znalazł i na karetkę zadzwonił, każdy w klatce to powie. A listonosz, że chyba sobie kpimy z niego i on nawet ma przy sobie pokwitowanie jeszcze i może poświadczyć nim. No i faktycznie wyciąga papier z podpisem Eli, że 1370 zł emerytury przyjęła. Tego już było za wiele i się wszyscy zlękliśmy nie na żarty, co tu się odpierdala. Jak zmarli z grobów wstają i pobierają świadczenia, to przecież cały ZUS się rozpierdoli w piździec. A jak ZUS pizgnie, to i poczta, bo przecież emerytury i renty to dla nich połowa roboty. Mówię, panowie, idziemy do Eli komisyjnie i sprawdzimy, o co chodzi. Jak będzie żywa, to ją opierdolimy za te żarty, a jak martwa, to emeryturę bierzemy na trzech i dupa cicho. No to poszliśmy. Tłuczemy w drzwi, ale nikt nie otwiera. No to mówimy z sąsiadem, że panie listonoszu, jak to jajca były, to panu mordę obijemy. A on, żeby podpisu Eli nie fałszował, bo to z miejsca jest kryminał i on w dodatku jest urzędnikiem państwowym, zaufania publicznego osobą. Nagle słyszymy, że zamek się otwiera w drzwiach i wychodzi Elka we własnej grubej osobie. Już nawet długopis ma w ręce, żeby kwitować odbiór pieniędzy. Z sąsiadem to aż na pół piętro taki nas strach wziął. Ela łapę po pieniądze wyciąga, a listonosz mówił, że przecież żyje i kto tu jest pijany i kto komu w mordę da za dowcipy głupie. My lecimy do Eli i pani Elu, żądamy wyjaśnień, bo przecież pan Staszek tutaj panią przed wszystkich świętych jeszcze martwą znalazł. Ale Elka Jana nic nie mówi, tylko głową jakoś tak kręci, twarz ręką zasłania. Złapałem ją za habety i krzyczę już rozgorączkowany, że co się kurwa dzieje, co? A ona do mnie takim grubym głosem, żebym ją puścił, chuju.
No to już było widać, że coś jest nie tak. Sąsiad doskoczył i się zaczęła szamotanina. Elka mnie chciała w mordę dać, ale nie trafiła i dostał listonosz. To już we trzech ją szarpiemy. Nagle spod ubrania poduszka wypada. Potem druga. Peruka spod głowy spada. Elka się rozprostowała jakoś i już jest wyższa ode mnie. Myślę, pierdolę, chyba się transformuje w coś i mnie kurwa zeżre żywcem. Odskoczyliśmy od niej, patrzymy, a to normalny facet przed nami stoi, tylko umalowany. Był to aktor teatralny i telewizyjny, który ewidentnie podszywał się pod nieboszczkę, żeby wyłudzać emeryturę. Wygląda na to, że będąc odtwórcą roli ordynatora Burskiego w emitowanym od 99 serialu Na dobre i na złe, wykorzystał swoje znajomości w kręgach okołomedycznych, żeby załatwić, że akt zgonu Eli nie został wysłany do ZUS-u. Postawiliśmy ultimatum, że albo dzwonimy po policję, albo wypierdala i nigdy więcej się u nas na osiedlu nie pokazuje. A on mówi, że dobra, dobra, po co te nerwy, panowie? Już sobie idzie, przecież nie ma co robić scen. Jak już wychodził, to jeszcze go listonosz zawołał, żeby jeszcze autograf dał dla żony, bo jest fanką ojca Mateusza. Jasne, jasne, nie ma sprawy, cokolwiek pan zechce. I mu autograf dał. Tylko zauważyłem, że mu listonosz do tego autografu podsunął pokwitowanie za emeryturę i teraz pewnie te 1370 z bratem przepija.